Parní lokomotiva, za ní 10 vagónů.
Lokomotywa parowa, a za nią 10 wagonów.
Tak dlouhá souprava po žitavské úzkokolejce od roku 1890 ještě nejela.
Taki długi pociąg po żytawskiej kolejce jeszcze nie jeździł.
K Žitavským horám míří rychlostí 15 až 20 km v hodině.
Na tej kolejce pociągi jeżdżą 10-20 km na godzinę.
Teď vlak výrazně zpomalil, protože teď se blížíme na most, na kterém už započaly první stavební práce.
Teraz pociąg wyraźnie zwolnił, bo zbliżamy się do mostu, na którym rozpoczęły się pierwsze prace budowlane.
Most prince Friedricha Augusta.
Most księcia Fryderyka Augusta, który jest w fatalnym stanie.
Poškozené jsou klenby, zdivo, opěry i pilíře.
Przez remont kolejka będzie nieco krótsza.
Kvůli opravě teď bude úzkokolejka o něco kratší. Na Žitavském předměstí soupravu opouští manipulační a hudební vagon.
Przedmieścia Żytawy opuszcza pociąg roboczy, który zmierza do stacji Berzdorf, gdzie ma tymczasowy azyl.
Zbytek pokračuje do zastávky Berzdorf, kde má dočasný azyl.
Aż do 30 czerwca obowiązuje specjalny rozkład
Až do 30. června platí zvláštní jízdní řád.
Dlatego, Protože bude ten úsek uzavřen mezi hlavním nádražím a Žitavou předměstí, tak tam to budeme zajišťovat náhradní autobusovou dopravou.
jazdy, że będzie ten odcinek zamknięty pomiędzy dworcem głównym a Żytawą i na tym odcinku będzie zastępcza komunikacja autobusowa.
Sasko má nejhustší síť úzkokolejných tratí.
Region ma największą sieć kolejki wąskotorowej o rozstawie 750 mm.
Rozchod mají 750 mm, tedy polovinu konské zadnice.
Niecodzienne wydarzenie przyciągnęło też miłośników kolei.
Mimořádná událost přilákala příznivce historické železnice.
Jsou tu vozidla, která běžně zůstávají vlastně v depu.
Są tu pojazdy, które normalnie pozostają w lokomotywowni.
Po vyhasnutí parní lokomotiva zajede do výtopny, která svému účelu nesloužila dlouhých 67 let.
Lokomotywa po wygaszeniu przejdzie przegląd instalacji grzewczej, a niektóre z nich mają 67 lat.
Jana Šrámková, Česká televize, Berzdorf.